Cześć kochani, z tej strony Paula, witajcie na Polach Książkowych. Dzisiaj przedstawię Wam mój TBR na grudzień oraz inne plany i to, jakie pojawią się filmy w grudniu i w ogóle, no bo w ostatnim... Zmywarka. Bo w ostatnim tagu powiedziałam Wam, że planuję Bookmas i on będzie i po prostu gdzieś tam cały czas jeszcze w głowie dopracowuję jego plan. Będą między innymi krótkie maratony, takie wiecie, że na przykład będę czytała jedną książkę naraz i od razu dzieliła się z Wami opinią o niej. Tak wiecie, tak zamiast reading vlogów, takie coś. Będą też różne tagi, różne pogadanki, różne moje opinie o książkach, jakieś takie, wiecie, polecajki książkowe. Ogólnie to, co tutaj dostajecie ode mnie na co dzień z takim małym bonusem. Będzie też update serii butikowej. No dobra, przejdźmy sobie do tego TBR-u. Ja tu mam ogromny, ogromny stos książek. Dawno chyba nie przeczytałam tyle, ale po prostu jak ja mam na wszystko chęć, <laughs> więc po prostu to, co tutaj mam, to bym chciała przeczytać. Jeżeli mi się uda, to super. Jeżeli nie, jeżeli też wpadnie mi w oko coś innego, no to też nie będę się pokutować. Po prostu no będzie jak będzie. Jeszcze chciałabym do tego dodać jakieś audiobooki, jeżeli będą, więc no, zaczynajmy. I tak, jako pierwszy tutaj na liście mojej jest Baśniobór, dlatego że <laughs> ja już przyznam się bez bicia, powoli zapominam, co się działo w poprzedniej części. I to jest trochę tak, jak sobie właśnie myślę o tym pierwszym tomie, czyli po prostu o Baśnioborze, to trochę ciężko, coś tam przez mgłę pamiętam, że się działo, że były jakieś ucieczki, olbrzymy, krowy, coś tam. No, ale chyba czas po prostu się wziąć za drugą część, bo jak to będę odwlekać, no to chyba w ogóle będę musiała jeszcze raz czytać tą pierwszą. Kolejna jest książka, która właśnie ostatnio do mnie przyszła z wydawnictwa poznańskiego i to jest książka z serii skandynawskiej, czyli Człowiek, który pokochał Syberię. Wiecie, no to jest XIX-wieczna Syberia, więc uważam, że bardzo, bardzo fajny temat, tym bardziej, że to jest taki trochę dla nas rejon bardzo daleki, taki nieodgadniony w sumie. O, jakie to są w ogóle ilustracje piękne, ja tego nie widziałam w book haulu. Zaraz Wam pokażę. W ogóle między rozdziałami są na przykład takie te... O, ale sweet. O, mega. Kiedyś właśnie oglądałam taki program <laughs> o Jakucku i tam właśnie byli ludzie z takimi, wiecie, z takimi ubraniami gigantycznymi, ciepłymi i w ogóle, no fajne są te reportaże syberyjskie, więc tutaj na pewno mi się to spodoba. No tutaj mamy po prostu, no jak się można domyśleć, człowieka, który chce odnaleźć motyla, którego gdzieś tam zobaczył za dzieciaka, więc w Hamburgu wsiada na pokład promu i jedzie na tą Syberię szukać swojego szczęścia. Kolejną książką, którą też już długo się czaję, ale po prostu wydaje mi się, że teraz jest na nią dobry czas, że ona tak wygląda nieco świątecznie i są to Siostrzane dzwony, które jak widzicie, no mienią się cudownie w tym świetle.
I no one wyglądają świątecznie, tak w pierun świątecznie. Jeszcze ta czerwona wyklejka tutaj, no to jest bardzo zachęcające, więc też zobaczymy. A tym bardziej, że ta książka była w moich planach czytelniczych na 2022 rok. Muszę ją przeczytać po prostu. <laughs> Oczywiście to był sarkazm. Ja bardzo chcę ją przeczytać. Dobrze, kolejna książka. Jest to książka Ilony Andrews, czyli też mój najnowszy w sumie nabytek z Fabryki Słów. I tutaj jest takie urban fantasy, podejrzewam. Po prostu mamy świat taki jak nasz, tylko że jakby jest magia i ona jest dziedziczona chyba przez jakieś tam rody i to wpływa na to, czy ktoś jest potężnym rodem, czy nie, no jakieś takie rzeczy. Więc jestem bardzo ciekawa i pięknie wygląda. Teraz już mam same książki, które pokazywałam Wam w tagu The End of the Year Book Tag, więc po prostu do nich przejdźmy, ja trochę o nich opowiem i tyle. Więc pierwszą z nich jest Eric Emanuel Schmitt i Raje Utracone. I tutaj jest po prostu, to jest pierwsza część z iluś tam. I tutaj mamy bohatera, który jest nieśmiertelny i on po prostu, wiecie, są takie początki cywilizacji. I ogólnie książka jest o tym, co tracimy, jak to nas zmienia i jak te zdarzenia wpływają na nas, czy to, co mamy w pamięci, nie jest jakąś ułudą, właśnie takim utraconym rajem. Ja już tutaj widzę, że ja osobiście wezmę tę książkę do siebie, bo ja jestem bardzo sentymentalnym człowiekiem. Ja po prostu zawsze mam w pamięci tyle obrazów cudownych, przepięknych, z którymi mi się ciężko rozstać. Jak mieliśmy już decyzję, że się wyprowadzamy z Warszawy, jak już powiedziałam swojej szefowej, że muszę złożyć wypowiedzenie, że po prostu podjęliśmy taką decyzję z Łukaszem, to przyszłam do domu i się rozpłakałam, no bo wiecie, dużo takich wspomnień, jak przyszliśmy pierwszy raz z Antosiem do tego mieszkania i w ogóle, no więc. <laughs> I kolejna książka to jest ta, która stała się słońcem, Shirley Parker Chan. I to jest dylogia Świetlisty Cesarz, czyli dwie części, jak sama nazwa wskazuje. Czy Fabryka Słów nie robi najpiękniejszych okładek świata? No naprawdę, bosko. No i tutaj jest i to jest po prostu książka o woli życia, o woli walki, o takiego przetrwania. I taką może być bardzo fajna, taka wiecie, wartościowa. Następna książka to Thomas Hardy i Tessa d'Urberville. Tą książką oczywiście zaraziła wszystkich Doktor Book do przeczytania. No ja mam wrażenie, że dzięki niej w sumie powstały, wiecie, no, powstały nowe wydania tych książek, więc jestem naprawdę bardzo, bardzo ciekawa, jak to wypadnie. Zresztą właśnie, no, głównie dzięki pochlebstwom Nikoli w stronę tej książki jestem nią zainteresowana, więc tak. I też w sumie też właśnie Nikola gdzieś tam Zaraziła mnie Daphne du Maurier i tak dalej. No naprawdę gdzieś tam pokrywają się nasze gusta czytelnicze. Dobrze, następna książka Natalii Sońskiej, Bez Ciebie nie ma świąt. I ja byłam święcie przekonana, bo ja zanim ją kupiłam, ja ją zamówiłam już jakiś miesiąc temu ją zamawiałam, tylko że do mnie doszło dopiero ostatnio. Nie było tych książek na Legimi, bo ja sprawdzałam, wpisywałam Natalia Sońska, nie ma autora w ogóle i tak samo jak wcześniej kupowałam włoskie Love Story, to też nie było, bo wtedy kupowałam tylko te książki, których nie było na Legimi. Mówię o tym moim wyzwaniu letnim sprzed roku. A się okazuje, że jest teraz wszystko na Legimi, więc zapraszam Was tam, jeżeli macie ochotę przeczytać książkę Natalii Sońskiej Bez Ciebie nie ma świąt. Ona też ma takie dobre opinie i ja się nie dziwię, ogólnie bardzo lubię tę autorkę. No i na koniec tego wywodu mojego Leigh Bardugo i Dziewiąty Dom. Nie wiem, czy powstaje, czy powstała. Powstała już chyba część druga tej książki, więc to czas najwyższy, żeby się za nią zabrać. Jeszcze bardzo bym chciała przeczytać Króla z bliznami i tą drugą Wilków, Rządy Wilków i Króla z bliznami. <laughs> Tylko właśnie, że no zobaczymy. Jeżeli jest w audio, zobaczę, muszę zerknąć, bo nie pamiętam, czy jest w audio. Jeżeli jest w audio, to pewnie się za nią wezmę, za te dwie. Tym bardziej właśnie, że już gdzieś tam podpytałam się osoby, której zdanie sobie cenię czytelniczo, czyli Mateusz, Books with Mateusz, i on potwierdził, że tak, że jest spoko, że to po prostu takie, wiecie, no, bardzo dobrze się to czyta. Więc to tak, więc to tyle, jeżeli chodzi o ten TBR i o te plany grudniowe. Koniecznie podzielcie się ze mną, jakie wy macie plany na grudzień, czy w ogóle na przykład, nie wiem, rzucacie wszystkie czytania i albo nie wiem, że tylko audiobook i robicie pierniczki, albo właśnie muszę zrobić pierniczki, albo nie wiem, czy poświęcacie się bardziej porządkom w domu, czy gdzieś może jedziecie na narty, czy coś tam, jakieś, wiecie, fajne rzeczy robicie oprócz czytania. Wiecie, to jest też fajne, bo inspiruje do działania takie, jak ktoś mówi, że robi coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, no to osoba, która, dajmy na to, nie wiem, nic jej się nie chce, no to też spojrzy, że kurczę, może ja bym tak zrobiła. <laughs> Więc tak, więc to by było na tyle. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za oglądanie i zapomniałam o tym wspomnieć ostatnio. Dziękuję Wam za 1000 subskrypcji, które już widnieje u mnie cały czas się świeci, już 1000 parę jest, więc no naprawdę nie byłoby mnie tutaj oczywiście dzięki Wam, więc dziękuję Wam bardzo, że oglądacie, że Wam się podoba to, co widzicie, i to jest naprawdę ogromne, ogromne dla mnie szczęście. Serce mi rośnie za każdym razem, jak widzę Wasze komentarze i że wiecie, że jesteście w tym ze mną. To jest naprawdę mega, mega fajne. Więc tak już tak kończę na serio. Jeżeli mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zapraszam do subskrypcji, zapraszam do moich poprzednich filmów. No, jeszcze raz dzięki, pa!